Witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Szalony Kojot, mister Kojot, au, bam. Chcę się wam coś pochw- chcę się wam czymś pochwalić, słuchajcie, Kojot se zrobił taki stoliczek do robienia, do szkubania, do filetowania rybów. Jak widzicie, o tak to się prezentuje. Pięknie się świeci. I jak widzicie, wszystko gro i pasuje. Nawet pasuje tu ta skrzyneczka z piwa. Jakby się tak robił ryby, la la la, bo ja lubię sobie ryba zjeść, świeżo oczywiście. Ja to sobie mogę tam jedno otworzyć i się tak sobie pomału cyckać, a na tym blacie robić te rybki. A jak mi się po tych piwach źle zrobi, słuchajcie, bo za dużo bych se tego wypił, to mam tu taką ryczka, się mogę jakaś tam z boku siednąć i zrobić pauza. <laughs> No mega, co? Fajne to mam? No pewnie. Ja tu mam jakiegoś potwora. Mam tu taki jeszcze uchwycik, słuchajcie, jak widzicie. Ja. Na szmatka coś powiesić. Otwieracz do piwa jest? Jest. Słuchajcie, zrobię sobie to z tego względu, że czasami od czasu do czasu biera rybki dudą. Świeże, czy tam jedna ryba, dwie, więcej nie. No żeby z rodzinką sobie zjeść ta smaczno, świeżo ryba. Robię to zawsze tutaj na stoliku. Teraz tego nie widać, meble ogrodowe tam są przykryte. Butel zawsze był, bo wszędzie te łuski, flaki. Nie szło tego stołu do porządku domyć, a tutaj, słuchajcie, wpadłem na pomysł, że dam taką pleksa. Ja, widzicie to? Pleksa, to się świeci. I pójdzie to fajnie sobie posprzątać, pościerać, ja wymyć, żeby to nie leżało na tym drzewie, żeby to mi nie śmierdziało. No i gitarka. Jak? Może być? Fajne, nie? Fajne. Słuchajcie, temacik miał być taki, jak w ostatnim filmie wam godał. Pokażę wam nową metodę, jaką mnie interesuje. Niestety ja potrzebuję jeszcze dużo, długo czasu, żeby te metody się nauczyć. Nie ma to takie łatwe z tymi rzutami, a jest to, słuchajcie, wędkarstwo muchowe. Kupiło się taką wędeczkę tutaj, o, pokazuję, za cały komplet sto dwadzieścia euro. Jeszcze była promocja na dziewięćdziesiąt euro. W moich sklepach wędkarskich tutaj w Niemcach, słuchajcie, nie ma tego, nie ma tego muchowego e, sprzętu. Ja to będę musiał wszystko sobie kupić na internecie. Ta jedna wędka, że chcę kupił tak, żeby po prostu się e, trochę przyzwyczaić, nauczyć się tego rzutu. W, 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 ja. Na razie na placu, że tam no, trenował, na razie na wodzie, nie. Wiem, że ta wędka No nie ma tam jakoś super rewelacji, ale ja tam potrzebuję dużo jeszcze do niej pora pierdołów, żeby to fajnie wszystko funkcjonowało. Muchy se też będę robił sam. Kiedyś tam. Bo wiem, słuchajcie, że dostana na święta ja geszynk od mojego synusia i żony te imadło z tymi nożyczkami, z wszystkim, żeby se mógł sam te muchy robić, la la la, i potem się tym bawić. Słuchajcie, no interesuje mnie to wędkarstwo, więc to będę chyba robił. Trzeba coś nowego. No, także pokazuję, jak to wygląda. No i oto mam e, z jakiejś firmy Paladin. Nic innego nie mieli, to bo to jest ta jedyna wędka, co kupił. Ta sznura tu mam, słuchajcie, od czterech do pięciu, jak to się na tym znoni, od pięciu do sześciu. Ja. Seria cztery, osiem przecinek pięć funta. A F T M A pięć do sześć, no to jest chyba ta sznurka. Aha, czwórka to jest ten, ma cztery składy. Nic więcej mi tu nie pisze. dwa pięćdziesiąt pięć długość. Ja? Bardzo mnie to interesuje. I właśnie będę szkolił, szkolił, chodził, fu, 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 fu. Uczył się tego i jak mi już to będzie wychodziło, to wtedy będę kręcił z tego filmiki. Dobra, a dziś przejadymy się nad woda, <clears throat> nad rzeka. Mamy, ile tu mamy? trzy stopnie, no piździe, no bo w grudniu, mamy grudzień. Przejadymy się szybko nad rzeka i hmm, hmm, może złowić jakiś z gruntu jakiegoś karpika albo coś, albo klenia, jak to u mnie zawsze było, bo te klenie tam bombardują. No i przetestuję ten stolik, czy to w ogóle mi to zda egzamin. Dobra, widzimy się nad wodą. Na razie. Bam. No i jestem, słuchajcie, zestawy są już w wodzie. Dzisiaj jada na słodko, ino na słodko. Tam mam futer słodki, żółty, żółty kolor. Ja, zimą też dobry, czemu nie? I żółty pelecik ósemka. Mega, hoki tam mam dziesiątki z gumką. Mamy przypon zero dwadzieścia dwa. Lajtowo. No, słuchajcie, pamiętajcie, żeby się grubo ubrać, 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 nie? Jakieś, słuchajcie, wacioki ciepłe. Ja, kurtka. Bo piździ w grudniu. Śniega nie mamy, jak widać.
Tu rzadko sypie śnieg, a jak spadnie, to jeno trzy centy, na drugi dzień tego nie ma. <laughs> No. Bywało też pięć centymetrów, no. Czekamy, słuchajcie, czekamy na kapra. Klenia już nie chce. Kapry. A wiem, bo dowiedziałem się w sklepie wędkarskim, że na moim odcinku tutaj, a tego będzie z dziesięć kilometrów, no, od jednej tamy do drugiej tamy, zarybili tutaj trzy i pół tony kapra, słuchajcie. Same takie patelnioki. Czyli na Wilio będzie, nie? No, jak znalazł. Ale ostatnio sobie kapra złowić, żeby go zjeść z rodzinką, skosztować. Fajny taki słodziutki, mega, zdrowy, ja, wysportowany, bo z rzeki. I przetestować ten mój łóżko, znaczy ten mój blat operacyjny tam, jakie łóżko kojoty ciulu. To, że kto tam zbudował se, słuchajcie, i go tam fajnie tak, tak zrobia. Cyk, nie namarasza w doma i gitara. Czy wyjdzie ten test dzisiaj? Czy coś złowia? Nie wiem. Oby. Rybki startować. Słuchajcie, tego nie widać, ja? Ale pomału się robią bumble, czyli ryją. Ja? Kapry ryją i szukają tego mojego podajnika. Yeah. Coś tu jest. No. Może być zaro atak. Oczywiście wszystko mi to spierdoli zaś ta barka, jak przepłynie za chwilę. Ale trzeba to wytrzymać. I ponownie rzucać w te same miejsca. One tam przyjdą. One czują ten słodki futer. A gadają, że zimą nie, bo to najlepiej rybny zapach, albo tam, żeby był ciemny, bo odstraszą ryby. Co ty pierdolisz, gościu? One uwielbiają żółty kolor przez cały rok. Ho, ho, ho. Odjazd, dziewczyny. Oby. Rybki niech se tam na razie eno ryją, ja? A kojot se zje. Bułeczka, słuchajcie, z metką, powoniej się, metka. Ale wonio, uwielbiam ta metka. Ja? Do tego mam bułeczka. Chciałem się zrobić kawa. Tara, widzicie, dzbunek, kocher. Ale ja się kurwa wody zapomniał. <laughs> Ale że wściekły, bo do tego mojego śniadania by to było mega, by się trochę zagrzał. No trudno, kojot. To nie pierwszy raz. <laughs> Szmaruja to. Muszę pojeść, bo kaper pociągnie, słuchajcie. To będzie walka. Pokażę wam, jak to wygląda. Szmaruja grubo, bo... Co to jest, włos? Nie. E, ja od świni. <laughs> Dziwiecie się, tak, że to poszmarował. Gryza. Poezja. No ja że wściekły. Wściekły, że nie. Bo nie wzięło się tej wody. A z rzeki nie będę pił, bo dostała sraczki. <laughs> Bę. Coś ciągniemy. No wielki to nie ma. Ale rybka siedzi. Szkubani, słuchajcie, słabe. Zero odjazdu. Siu. Nie. Nie tak. Nie. Kleń. czterdzieści centymetrów takiego klinika. Ładny, co? Ale czy go by dajot? Ja tam chcę kapra. Wypuszczymy go. Nie pójdzie na stół operacyjny. Nie pójdzie. Kurde, ale piździ. Słuchajcie, ja za zim. Powiem wam tak. Te kapry tu chyba jeszcze nie dopłynęły. A te bąble, co mi się sam pokazały, to robiły chyba te klenie. Puszczałem bąka i robię mnie za bozna.
No. Tak naprawdę wam powiem, że plan był taki jak zawsze. Wyjechać wszystkim niemieckim wędkorzom wszystkie kapry. A tu ząg. Ka one są? Chyba że mązą miejscówka. No jeszcze trochę oddalony od tego miejsca, kaj to e, wpuścili te ryby, ale rybka lubi pływać, wędrować. Może jeszcze im tu nie ma. Trzeba będzie poczekać z dwa, trzy dni. <laughs> Aż tu dopłynie ta pieruna. Kaje ten kaper. Rybka numer dwa. Pierdolę. Ty. Nie widać. Kaper! Ho, ho! Au, yeah! Kojot, nie wjebie się do wody. Mamy go. Pokazuję kapra, czterdzieści pięć centów. No tak godą, taki patelnioczek. Pokazuję rybka. A może by tak jeszcze raz. Kojotowi jeszcze jeden kaper w las. <laughs> No gitara. Łogon piękny. No i mamy obiad, słuchajcie. Pójdzie na stół. Do kojota, na stół operacyjny. I mamy obiadek. I to mi wystarczy. Jedna rybka. No do Wigilii jeszcze mamy pora dni, ale fajny będzie. Mega. A jednak sam przypłynęły te gizdy.
Już wiem, że tu są. Yeah. Jak to robi kojot? Bam! Mamy go. No to byłoby to na tyle. Słuchajcie, jedna rybka wystarczy i do domku. Pięknie. Przeto stoi ten mój stoliczek. Ale pierwsze co zrobię, to się zrobia kawa. Bo jest zima. Piździ. No. Jadymy do mnie na kawa. I widzimy się ponownie w domu. Na razie. Pę. Kawa zrobiono, jeszcze nafutrujemy kota. Żer. Yeah, to nie nasz kot, ale przychodzi dziennie i wpieprzył od Jacka futer. Nie, Jackuś? Skubaniec, ten czarny pies. E, czarny pies. Ten czarny pies, kot. Zaraza. A lubię go. Kawusia gotowo. Dopija i słuchajcie, chytą się roboty. Ah, mega. Stary ręczniczek już wisi, słuchajcie, ciepło woda przygotowano, żeby przemyć ręce. Już to mam takie wiaderko przygotowane z workiem, że bezpośrednio poleci to do tego wiaderka. Te wszystkie od ryby rzeczy, co nie jemy. Piwa nie mam, widzicie, wszystkie flaszki puste. Szkoda, no. Hmm. Ale trudno, obędziemy się bez piwa, mam kawa, jest okej. Słuchajcie, ja wam tego nie pokazywał, jak jak się ją tnie albo coś. Sami dobrze wiecie jak. Nie lubię tego, jedni ludzie tego nie lubią oglądać. Jak widzicie, tak, tu mam to wiaderko. Pyk, wszystko bezpośrednio do tego. I czyściutko sprawa, słuchajcie, mega. Ta pleksa jest fajna. Mam zawsze taki papier ze sobą. Znaczy zawsze mam. Robię to pierwszy raz. <laughs> Na tym stole. Ładnie to idzie wyczyć. I gitarka. Oczywiście ta pleksa będzie porysowano z noża. No ale zawsze to se mogę wymienić. Ja to mam trójka, ale kupię sobie chyba piątka. Tu jak widzicie, nie wiem czy to widać, ale ja to widzę. Ja tu sobie to jeszcze przejada silikonem bezbarwnym. No, zapomniałem kupić. No i gitarka. Porobię sobie te, te ryby na dzwonek. Ja. I, i mega, słuchajcie. Wszyscy będą zadowoleni. Tak. Tego nie chcę. Pyk, jeden kąsek jest. Jeszcze jeden zrobimy.
No, stolik się nie rozwalił, przyjmie się bomba fest. Płetwy obcinamy, bo po co, tego nie jemy. Musicie mieć ostry nóż, no. I do wiaderka. Elegancko. Ej, uciekaj, krzyżu. Ła! Pieruński kot, by mnie tu kurwa za zawału dostano. <laughs> Tu masz. Stój, stój. No. Co za... Słuchajcie, to jest potwór. Co to jest za kot? Powiedzcie mi, co to jest za rasa. Dachowiec. No i tak, słuchajcie, już tą pokrotę. Ten kot mi tu nie da, słuchajcie, spokoju. Co chwila muszę mu tam jakiś kąsek ciepnąć. No ale tak to już jest. Zwierzątko też głodne. Chociaż Jackie mu już wpieprzyła puszka i te bombony, co tam o. Ja to teraz se wyczyszcza. To już mogę zrobić w kuchni. Ja, miska wody, cak, cak, wyczyszcza se to fajnie i pójdzie to na obiad. Gitarka. Zdała egzamin. Mega. No i gitarka, słuchajcie. Rybka zrobiono. Pójdzie za chwilę pod kran, to już zrobię sobie w kuchni. Nie będę tego nagrywał, bo po co, wiecie o co chodzi, nie? Z tego względu też, że ten kot mi sam łazi, skoko po tym stoliczku moim nowym. No, jak wam się filmik podobał, słuchajcie, to paluszek do góry. Dajcie proszę tam suba, to was nic nie kosztuje, a mnie motywuje do następnych filmów. O to w tym chodzi. Oh yeah, baby, baby. Co, jeśli tak jeszcze taka krótka informacja co do tego stoliczka, zróbcie sobie to na... Ja sobie to zrobił na metr dziesięć, na moja taką dobrą wysokość, żeby nie trzeba było się zaś tak fest schylać, bo wszystkie stoliki, czy tam w kuchni, wszystko jest zrobione na osiemdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt, to będą liliputów, trzeba być schylony cały czas w krzyżu rzeży, a po co? Na swoja wysokość stoliczek bombastico i macie w doma. A, co do tego stoliczka, czemu to zrobił? A czemu tego żeś nie zrobił, kurde, te ryby nad, na, nad rzeką, ja, czy tam kaś nad wodą, kaś, bo nie wolno. Są zasady tutaj w Niemcach, musisz ta ryba puknąć w głowę, dać jej nożem w serduszko i ją przewieźć tak do domu. No niestety, w domu trzeba czyścić te ryby, przez to mam ten stoliczek. No. A czemuś ta ryba wziął? No bo takie są zasady. Tutaj nie wypuszcza się ryb wszystkich. Masz smaka, a przeważnie tak to jest, że każda ryba złowiono wymiarowo powinna być wzięto. Czyli tych rybów nawet nie jesz, ale możesz podarować rodzinie, znajomym, sąsiadom. O to tu właśnie chodzi. Ja. A że zarybili karpiem, to i tak, że się wygodą, jak to kurde Jorguś będzie słyszał, To mam po karpiach. <laughs> Jurguś, pozdrawiam cię. Widzimy się kiedy zaś razem na rybach. Dobra, jeszcze raz e, trzymcie się tam, ja żegnam się z wami do następnego odcinka. mister Kojot. Bam! Baby, baby.